Nasze domki są całe w czarnym kolorze i zrobił to ten czarny piesek.
On jest przed nami i chyba próbuje nas zniszczyć!
O. Tak, i zobacz, on sobie normalnie biega i chyba chce naprawdę coś nam zrobić. I on teraz wraca do jego wielkiego czarnego domku. O, Pimpek, musimy to sprawdzić i go pokonać, co nie?
Tak, pewnie on ukrywa coś w środku sekretnego i zobacz, na niebo jest takie całe czarne!
Oj. O. Tak, i nawet jego pieski są takiego koloru. O, ja troszeczkę się boję, ale dobra, piesku, lepiej oddawaj nam nasze domki. Chwileczkę, tu są jakieś informacje. Nienawidzę kolorowych piesków.
Co? No to jest wiadomo, że on ich nie lubi, ale że aż tak?
O, nie. O, ja się troszeczkę boję. Usunę z was wszystkie kolory i zobacz, tu jesteśmy my bez kolorków.
A, to jest przerażające, ja nie chcę nie mieć kolorku!
<laughs> Tak, i tutaj pisze, a potem was pokonam. O nie, i jest nawet jego twarzyczka. I tu są czarne kości. Fuj, jak on może to w ogóle jeść, co nie?
To jest obrzydliwe, ale ostrożnie, bo tu są jakieś schody i może go tutaj spotkamy!
Tak jest, on sobie w tym momencie śpi. Ja go tutaj widzę. I tutaj pisze, przyjdę do piesków w nocy. O, i tutaj, ej, są chyba kolorowe pieski. Tutaj jesteś jakiś piesku.
Tak, ten czarny piesek chce nas pokonać, proszę, uratujcie nas!
No jasne, że tak, już to szybko niszczymy i wyłaź z tego dirtowego więzienia. I nawet tutaj, ej, jest żółty piesek.
Pomocy, pomocy, jest mi bardzo zimno, jestem bardzo głodny, zjadłem jakąś kostkę.
O. No tak, za chwileczkę ci damy, chodź szybko, musimy cię uratować i musimy być cicho. A tutaj jest, ej, niebieski piesek Wojan.
Szybko, szybko uratujcie mnie, bo słyszałem, że ten piesek nadchodzi, jest już bardzo blisko.
Tak, on jest w tym miejscu, chodźcie szybko, musimy się stąd wynosić i zrobić coś przeciwko temu pieskowi. I wiecie co, ja na samym początku pokonałbym te jego czarne pieski.
O tak, Luczek, pokonajmy je wszystkie, one mogą nas śledzić.
O tak!
No właśnie.
Tak.
Dobra, bo one w ogóle jeszcze mogą szpiegować nas i wiedzieć, co my
O.
Proszę
robimy.
No tak.
nie, on na pewno się obudzi teraz, jak je rozwalamy.
No to jest możliwe, ale spokojnie, ja wiem, jakie pierwsze zabezpieczenie możemy zrobić. I co wy na to, żeby położyć tutaj takie płotki? <laughs>
Zaraz, płotki?
Tak, tak.
Co ty niby chcesz tutaj zrobić?
No spokojnie, bo skoro on miał takie straszne pieski, to my tutaj damy takie normalne, tak?
Ha, ha, ha.
I oswoimy je białymi kostkami, czyli takie dobre pieski to będą, co wy na to?
Woohoo!
To jest super pomysł, ja je może tutaj dam do tego płota, żeby daleko nie uciekły.
Tak!
Ej, tak, tylko trzeba zrobić bardzo dużo tego.
To prawda, a moim zdaniem powinniśmy dać nawet różowe pieski, wtedy by się bardziej przestraszył.
Fuj, co ty
Nie, co wy mówicie?
Wow!
gadasz?
Te pieski mogą być zbyt słabe. Co wy na to, żeby postawić tutaj taki rządek
Ho, ho,
Ej,
TNT?
ho!
faktycznie, ty, jak to wygląda? Pimpek lubi TNT, ale wiesz co, jak ono wybuchnie, to wtedy tutaj nie zostanie nawet nic z naszych domków.
No dobra, ale popatrz na to, ja mam jeszcze inne TNT w takim razie, jakieś takie, a nawet takie białe, tęczowe takie, a nawet i czarne TNT, które rozwali wszystko!
Ej, tak, jak oceniacie w ogóle pułapkę Pimpka? Bo on zawsze daje TNT, a ty, żółty piesku, co ty o tym myślisz?
Wiesz co, ta pułapka jest dosyć fajna, ale te pieski wydaje mi się, że są za słabe, musiałbym je jakoś ulepszyć.
Co? Chwilę, jak to ulepszyć?
Gdy tylko uruchomię tą dźwignię, te pieski będą ogromne, patrz tylko na to!
Co? Chwileczkę, jak to Wow, te pieski teraz
Jakie są wielkie!
Wow!
są naszego rozmiaru. Tak, one na pewno pokonają tego czarnego pieska. Ej, to dawaj zrób jeszcze jakieś inne zabezpieczenie. Wymyślisz nam coś?
No pewnie, że tak, słuchajcie, powiedzcie mi, czy znacie takie zwyczajne żelazne golemy?
Ty, no pewnie, że tak.
Tak, tylko że one są mega słabe!
No właśnie, przecież ten piesek je pokona.
No to prawda, a wiecie, jaki jest mój ulubiony blok w Minecrafcie?
Hej, ty, no pewnie złoty albo jakiś żółty, co nie?
No pewnie, że tak! Słuchajcie, stworzę wam specjalne złote golemy, ale najpierw muszę zbudować pewną maszynę, żeby one działały.
Co, jak to maszyna?
Co? Jaką niby maszynę? To pewnie nie zadziała, żółty piesku, co ty odwalasz?
No właśnie.
Słuchajcie, muszę zrobić tutaj takie miejsce, które jest 5 na 5 ze złota. To jest bardzo ważne, żeby one działały, a następnie muszę takimi tutaj odpadami radioaktywnymi to zabezpieczyć.
O.
To wygląda jak bomba atomowa trochę, może nie buduj tego lepiej.
No tak, ale spokojnie, on może chce nam pomóc faktycznie.
Zobaczcie tylko na to, tworzę tutaj tego złotego golema, który nam pokona!
Wow!
Złoty golem!
O ja cię kręcę.
Ty, tak, przecież ten czarny piesek nie lubi kolorów, a ten golem nam pomoże, co nie?
Ale piękne, proszę, ty zrób takiego diaksowego, ja ci
Ej, tak,
Nie, nie, nie!
pomogę.
każdego koloru, dawajcie, to chyba będzie działać, co nie?
<laughs> Tak, tak.
Słuchajcie, ja muszę zrobić dużo więcej takich pomieszczeń, żeby tych golemi było jeszcze więcej!
Wow!
Wow.
Wow, ty, jak to wygląda? Czekajcie, ja spróbuję zrobić na przykład diamentowego golema. Ej, ja chcę zobaczyć, czy to działa. I tak, zobacz, Wojan, to jest diamentowy golem, idealnie dla ciebie.
O mój ulubiony diaksowy, tak!
O, tak.
Ja bym zrobił wszystkie takie diaksowe, a nie złote słabiackie.
Wiecie co? Te diamentowe mi się tak nie podobają.
Tak.
Złote były lepsze, Luczek!
No tak, ale spokojnie, dawajcie, może w tym momencie sprawdźmy Pimpka.
Nie!
O, tak jest TNT, ej, on będzie mocny, co nie?
Tak, mój golem będzie najlepszy na świecie!
O!
Stawiam go i o, on pewnie będzie
Wow!
Wow!
wybuchać, jak ten czarny piesek tu podejdzie!
Tak, i on na głowie ma normalnie taką świeczuszkę do zapalenia. Dobra, to ja w takim razie spróbuję zrobić mojego, na przykład z kości.
Dobra, chodźcie lepiej mojego zobaczyć, Dirta!
Poczekaj chwileczkę, za chwilę zobaczymy twojego, tylko na początku ja chcę zobaczyć tego i...
To tylko kości. Wow, to szkielet z ten golem!
Wow!
Ej, ale on pali się.
Ale nie, on się pali! Musimy mu pomóc, dawajcie w takim razie, dawajcie mu kostki czy coś takiego, bo on chyba zaraz dednie, on chyba by nas nie obronił. A dawajcie, może zobaczymy jeszcze dirtowego, tak, to będzie dobry golem.
Tak, najlepszy! I uwaga, kładę dynię teraz, proszę!
Dobra. Chwileczkę, co?
Ale...
Co?
A nie działa chyba ten golem.
Dlaczego to nie działa?
<laughs>
Hahaha, ty nopko, nie ma dirtowych golemów.
To
<laughs> Tak mi
<laughs>
prawda.
przykro.
No właśnie, dobra, ale macie może jakiś inny pomysł? Może ty, Wojan, wiesz, jak zatrzymać tego pieska, bo już jesteśmy blisko naszych domków.
O. Ja mam idealną pułapkę na niego, na którą na pewno się nabierze, przecież on kocha czarne diamenty, co nie?
O!
O, tak.
Fuj, lepiej tego nie dotykać, bo one są straszne.
Może zrobimy tutaj taką tabliczkę z informacją, mam dla ciebie prezent.
O! O!
O.
O!
Ej, to jest dobre, ale co, chcesz dać te czarne diamenty do skrzynki tak po prostu?
O!
Zaprowadzimy go tutaj do kopalni wielkiej diamentowej i możemy nawet zostawić, że jest Cała kopalnia.
Co? Ej, to czyli w takim razie musimy ją zbudować w tym miejscu. W sumie to jest dobry pomysł, tylko chwileczkę.
Dawajcie, robimy tu dziurę.
Wojan, ty wiesz może, jak zrobić takie diamenty czarne? Bo ruda chyba jest taka normalna, nie?
<laughs> Jasne, że wiem. Współpracowałem razem z Pimpkiem, bo on lubi materiały wybuchowe i zrobiliśmy diaksy wybuchowe.
Tak.
Co? Chwilę, jak to diamenty
<laughs>
Tylko musimy to zrobić odpowiednio nisko, żeby ten czarny piesek się na to nabrał.
wybuchowe? O, czekaj.
Aha, i teraz tutaj myślę, że już jest dobry poziom.
O.
Słuchajcie, zaczniemy budować, ale proszę nie rozwalajcie tego, bo będzie ogromny wybuch!
Co? Co? Jak to? Czekajcie, trzeba to zobaczyć i on tutaj coś położyłeś, tylko te diaksy nikt się na nie nie nabierze.
Co ty gadasz?
Aha.
Nabierze, bo wiesz co mam tutaj przygotowane? Specjalne zakamuflowanie tych diamentów, żeby wyglądały na czarne!
Oj.
Ej, a co
<laughs>
Wow, ty!
się stanie, gdybym chciał wykopać te diamenty, Tojtek? Myślisz, że nie mogę ich wykopać?
One wybuchną, bo to jest jak TNT!
Co?
O nie, to ja lepiej nie chcę tego kopać, bo zaraz wszystko się zniszczy.
Ej, w sumie to ja bym to zobaczył, jak to wygląda. Czekajcie, uważajmy, że ja jestem tym pieskiem i w tym momencie ja to zaczynam wykopać i...
<laughs>
A! Ty, to wybuchło! To jednak działa tak, ta pułapka będzie dobra.
No widzicie, tylko trzeba to jeszcze raz przykryć, bo teraz rozwaliłeś cały kamuflaż.
Mówiłem ci, ten... <laughs> Spokojnie przykryjemy to w sekundę, a on się nabierze. Zaraz czarny piesek będzie po nim. <laughs>
Tak jest, ale czekajcie, ja chcę zobaczyć, co zrobił jeszcze piesek Nubek. Tak, masz może jakiś pomysł, jak go zatrzymać?
Oczywiście, że tak, moja pułapka będzie najlepsza z was wszystkich. Chodźcie tutaj do mnie. I tego dirta tutaj zwykłego zamieniamy z tego czarnego.
Chwileczkę, tylko...
To jest bardzo słaby pomysł, przecież to nic totalnie nie da.
A, co?
Ty, no właśnie.
Co ty gadasz, mam jeszcze więcej rzeczy. Porozstawiam tu takie ramki, a do nich powrzucamy czarne kości, żeby on się skusił.
No tak, tylko chwileczkę, co zrobi niby ta czarna ziemia? Przecież przez nią można sobie normalnie przechodzić.
No właśnie.
A spójrz, ja w swoim rączku mam taką specjalną trapę. Zobaczcie, to jest pułapka, jak on wpadnie, to zostanie pokonany.
<laughs> Ej!
Ale Nubek, te twoje pułapki nawet nie działają, mogę po tym chodzić.
Ej, to jest troszeczkę śmieszne, głupiutkie, ale dobrze, Nubek, tak, ty sobie dobrze radzisz prawie z tymi pułapkami. To było bardzo mądre podejście, ale wiecie co?
Dzięki.
Ja bym zrobił zabezpieczenie coś ze sklepikami, bo on też nam nie zniszczył. A co wy na to, żeby zrobić taki sklepik czarnego pieska? On na pewno będzie chciał do niego podejść, co nie?
To prawda, Luczek, tylko chwila, co on będzie w tym sklepie mógł sobie kupić?
Aha.
Jakieś swoje czarne produkty?
Ej, no tak, przygotowałem coś takiego, ale dawajcie, pomóżcie mi zbudować ten sklepik, bo on będzie wyglądać prawie jak mój, tylko taki czarno-szary. Ej, to jest przerażające, co nie?
O,
Ja bym nic w takim
Tak.
troszkę tak.
sklepiku nie kupił, no weź, przecież on tak strasznie wygląda.
Aha. Tak, i zobaczcie, nawet dam tutaj napis strasznyshop.pl. Zobaczcie, to jakby ten piesek miał go naprawdę.
Uj, to jest naprawdę straszne. Ja tutaj postawiłem nawet czarne szalkerowe skrzynie z zapasami.
Ej, jakie to jest mocne, naprawdę, to wygląda bardzo ładnie.
<laughs>
Ty, piesku, się bardzo starasz, nie to co inne. I dobra, zobaczmy w takim razie tutaj, jakie możemy dać obrazki.
Ale wiesz co?
Na przykład, ej, straszna poduszka kości! O, o.
A, jakie to jest przerażające, przecież my mamy taką normalną, ona nie jest taka zła.
Weź to usuń, nie mogę patrzeć na takie rzeczy, to jest bardzo przerażające.
Nie no, spokojnie, jeszcze tutaj mamy, ej, bluzę na przykład takiego strasznego pieska i nawet maskoteczki takie, ej, ja bym się tego bał akurat naprawdę, a wy?
Ja też bardzo bym się bał, ale wiesz co, Luczek, tą pułapkę trzeba troszeczkę urozmaicić. Może zrobimy tutaj taką wielką dziurę i wylejemy tam lawę, a tutaj damy takie półpłytki, które otworzymy, gdzie podejdzie.
Ja mam nawet lepszy pomysł, przecież możemy dać taką fejkową trawę i zobacz, jeżeli ktoś do niej podejdzie, to pum, spada na dół, widzisz, bo to tak naprawdę się załamuje.
Ej, to jest super pomysł!
Tylko trzeba też dać tutaj mega głęboką dziurę.
<laughs>
I co chcesz tutaj wylać, żółty piesku?
No lawę!
Oczywiście, że lawę!
No tak, dajmy tego jak najwięcej i dawajcie, bo ten piesek może za chwileczkę się obudzić, bo tam on chyba wychodzi.
Szybko!
Dobra, to w takim razie pum, dajmy jak najwięcej tego i dobra, mam nadzieję, że moja pułapka na pewno na niego zadziała. A teraz ty, Pimpek, twoja kolej, jaką ty niby pułapkę przygotowałeś?
I ja mam coś lepszego. Może tutaj koło kopalni wylejemy mnóstwo lawy, ale spokojnie, nie będę tutaj tak po prostu go chciał zwabić do tego, bo troszeczkę wyżej damy tutaj <laughs> taką klatkę <laughs> i w środku kogoś uwięzimy.
Ha. U? No?
O,
Kogo,
Co chwilę?
kogo?
kogo?
Jak to uwięzimy?
A tego wam nie powiem, musicie się domyśleć. Ta klatka nie musi być jakaś duża, bo to będzie jedna osoba, którą będzie chciał uratować ten czarny piesek i to będzie owca.
Ja wiem!
Co chwilę?
Owca!
Jak to? Biała owieczka? Przecież to nie ma sensu!
No właśnie!
No nie, to nie jest biała owieczka, bo mogę ją jeszcze przecież przekolorować i ona będzie taka bum, czarna!
O! Ty, jakie to jest mocne!
O ja!
Ej, faktycznie! Ona teraz tutaj wygląda, jakby była uwięziona i potrzebowała pomocy. Ej, on naprawdę nas będzie nie lubić. A chwileczkę, co ty jeszcze tutaj próbujesz? Jak my go pokonamy?
No bo zobacz, jeszcze napiszę tutaj pomocy.
<laughs>
Proszę, jakby ta owieczka chciała serio tej pomocy od czarnego pieska, bo ona zaraz zginie od lawy.
Ej!
I zrobię tutaj takie specjalne przejście. Zobacz na to, tutaj dam takie tabliczki i na górze dam też kowadła, że jak ten czarny piesek tu podejdzie, to wtedy wszystko się
O, wow!
<laughs>
rozwali na niego.
Wow, ty!
A, to faktycznie działa!
Ty, ten pomysł jest naprawdę ekstra, Pimpek. Widzicie to? Pimpek jest naprawdę mądrym czerwonym pieskiem.
Mega mocne!
Ej, piesek Luczku, poczekaj, śmieliście się z mojej pułapki, zobaczcie, ona naprawdę działa, ten golem dostaje obrażenia.
Ale wiesz co?
O nie, golemie, odejdź stąd!
<laughs>
Tak, ty musisz chronić nas przed tym pieskiem w tamtym stronę. Dobra, a w takim razie pomóżmy troszeczkę Pimpkowi, ale jestem ciekawy, czy może ten żółty piesek, ty masz może jakiś pomysł, jak możemy zwabić tego pieska?
Oczywiście, że tak, bo wiesz co? Ja mam taki super specjalny plecak, który jest bardzo, bardzo rozchwytywany przez innych i dam mu taki czarny plecak, jakby myślał, że on też jest taki dobry jak mój.
O! Ej, to jest fejkowy plecak, tylko to nie jest taki jak twój, tylko jakiś inny. A, i on jest czarnego koloru i on chyba za nim pójdzie, co nie?
<laughs> To prawda, prawda, zwabimy go do specjalnego miejsca, gdzie damy czarne lucky bloki, z których wypadają straszne brainroty.
Co chwilę, jak to brainroty? Przecież to jest bardzo głupie, tylko nie dawaj tego może tutaj koło naszych domków.
No właśnie, bo wtedy będziemy mieli inwazję brainrotów, a tego byśmy nie chcieli.
Tak, tak, tak.
I czekaj, czy brainroty pokonają czarnego pieska?
Ty, no nie wiem.
Oczywiście, że tak, zobaczcie tylko na to, dam tutaj pełno takich czarnych lucky bloków, jak chcecie, możecie je nawet przetestować.
Ej, to dawaj, nubku, ty piesku musisz je wytestować i sobie wykopać.
Dobra, otwieram jednego, zobaczymy, co z niego dostanę.
Ale słabe.
Drzewo? Jak to ma niby zatrzymać tego pieska?
Ja...
Ej, to jest słabe.
To jest Tung Tung Sahur Brainrot pewnie.
Ale chwila, chwila, to miało działać zupełnie inaczej, chyba moja pułapka
<laughs>
<laughs>
nie Do końca będzie działać.
No nie, te lucky bloki są akurat mega słabe. Dobra, to możemy zostawić, bo to mi się nie podoba. A ty, niebieski piesku, masz może jakiś pomysł na przykład, jak możemy go zatrzymać?
Oj tak. Ja mam superancki pomysł. Mordeczko, zrobimy tutaj takie zaproszenie na Wojanowice, wielką bramę z przejściem informującym, że może do nas dołączyć.
Co? O! Ty, jakie to będzie mocne,
<laughs>
Wow!
tak, tylko chwilę, on się przecież nie nabierze, ten piesek jest bardzo mądry, a tutaj dałeś, ej, informację, chodź na Wojanowice!
Tak, i tutaj jest bardzo dużo czarnych piesków, żeby go zachęcić, żeby tam przyszedł.
O! Ej!
Ale chwila, chwila, czy ten portal będzie naprawdę działał?
<laughs>
On naprawdę będzie mógł wrócić do Wojanowice?
Nie, proszę, żeby on tam nie wszedł.
O!
Będzie
Tak, ja też nie chcę.
<laughs>
działał, wiecie dlaczego? Bo będzie zrobiony z naszych wieżowców i dlatego właśnie się nabierze.
Co?
Zobaczcie tylko na to, postawimy tutaj bardzo dużo różnych zdjęć, przez co będzie się wydawało, że to serio jest portal zrobiony z Wojanowic.
O! Ło! Wow,
A tak naprawdę
<laughs>
faktycznie!
przeteleportuję go to do piekła!
Tak, do Netheru, ej, to będzie mega mocne.
Aha, tak.
Ej, nie pomyślałem nigdy na to, może ten piesek się nabierze, bo jest głupiutki. Dawaj w takim razie odpal to!
Hahaha, widzisz?
Ej, serio, to wygląda jak taki portal, a to jest chyba po prostu do Netheru.
No.
Dokładnie, on się na to teraz tak nabierze i już nigdy go tu nie zobaczymy!
Możemy nawet zniszczyć ten portal, jak on tam wejdzie.
Ej, dobra, a w takim razie co masz ty, piesku, bo ostatnio się nie pochwaliłeś tym zadankiem.
<laughs>
No ja mam teraz bardzo trochę straszną i możecie się przestraszyć. Chodźcie tutaj za mną.
Ej, chwileczkę, dobra, co ty kombinujesz? On tutaj daje jakiś żwir, widzicie to?
Co?
Co to jest?
Czemu to są groby i TNT razem z zombiem?
Co?
To jest taki cmentarz bardzo straszny, żeby on tutaj się wystraszył i nie podchodził w ogóle.
Ej, nie wiem, czy to zadziała, przecież ten cmentarz jest w ogóle w inną stronę. Ej, ja bym to zrobił w taki sposób i może faktycznie by go to zatrzymało, tylko to jest bardzo słodkie chyba z tymi creeperkami.
A one takie malutkie są, słodziutkie, one pewnie nawet by nie wybuchnęły mocno.
No właśnie.
Wiecie co? Ja mam lepszy pomysł. Dajmy takie może tutaj trumny, one są bardziej straszne i to go na pewno przestraszy.
Ej no.
No tak, tylko że ja nie wiem, czy jemu się to nie będzie właśnie podobać, że jest coś takiego. Wiecie, o co chodzi, bo on jest straszny.
I jeszcze takie szkielety! O, takie głowy dookoła, ha, ha, jakby ktoś tu nie
<laughs> Tak.
Pff, ej, dobra, Pimpek, ty to normalnie masz takie pomysły, że ja bym nigdy na nie nie wpadł.
żył!
I ej, jak strasznie to wygląda, on chyba tutaj przyjdzie, a ty jeszcze coś piszesz, piesku.
O, ja tutaj napisałem, żeby on wiedział, że to się stanie właśnie z nim, jak tylko z nami zadrze.
O nie, to jest
<laughs>
Ej, bardzo dobrze.
straszne.
Tak, tylko chwilę. Stała się w tym momencie noc i ten piesek zaraz już będzie. Ej, szybko musimy się pospieszyć. I ja chyba teraz zrobię coś mocnego, bo zobaczcie, przecież tutaj dam dużo pajęczyn. On wtedy nie przejdzie, jeżeli tutaj będzie taka ściana, co nie?
Pewnie, że nie, przecież on się tak
O!
Mhm.
spowolni i wtedy łatwiej będziemy mogli go pokonać!
No chyba, że jest ukrytym pająkiem i ma 8 nóg, <laughs> ale to chyba niemożliwe.
Ty, nawet tak nie mów, piesku, tak, a tutaj mam nawet takie pajęczyny z pająkami, tak, one pewnie będą go gryzły, jeżeli tutaj przyjdzie.
Ale wiesz co, zróbmy to dosyć wysokie, bo on wysoko skacze przecież ten piesek.
Ej, tak, no i właśnie za chwileczkę może już wyjść, bo już jest ciemno. Dobra, Pimpek, dawaj, pokaż lepiej swoje zabezpieczenie.
No ja mam, tylko się nie przeraź, bo co wy na to, żeby postawić tu, o, takie kotki!
Ej! Fu, nie, czemu ty stawia się? Widzicie to, chłopaki, pieski, lepiej do tego nie podchodźcie.
Właśnie widzę, co To ma znaczyć? Te kotki są
Ale
Jak ty możesz
przerażające!
uspokójcie się, no my nie lubimy kotków, ale słuchajcie,
je trzymać w ekwipunku?
O.
skoro my tego nie lubimy jako pieski, to on pewnie też tego nie będzie lubić. A ja tutaj postawię wszystkie rzeczy, jakie lubią te kotki, czyli takie rzeczy, jakieś kwiatuszki, a nawet może nawet jakiś stawik z rybkami.
<laughs>
Co?
O ja!
Stawik z rybami? A, bo one je jedzą, one nie lubią kości. Ej, ja się troszeczkę tego boję. Nie wiem, czemu Pimpek to zrobił, ale on też nie lubi jak coś kotków.
No.
To prawda, ale wiecie co?
Aha.
Lepiej może ja zrobię jakieś kolejne zabezpieczenie, bo Pimpek twoje jest bardzo straszne. Słuchajcie, ja zrobię bardzo kolorowe zabezpieczenie, żeby ten piesek totalnie nie chciał tutaj tylko przyjść.
No tak, dawajcie.
Zobaczcie, nawet takie różowe, kolorowe, tęczowe zbrojki, żeby jak on tylko je zobaczył, to nawet nie chciał tutaj podejść.
O! To. Jaki to jest genialny pomysł! Ty jesteś naprawdę najlepszy, piesku. Bez ciebie nic byśmy nie zrobili, przecież teraz tutaj jest tak kolorowo, że on się będzie bać, co nie?
To prawda, i zobacz, damy to jeszcze kolorowe balony, bo on na pewno nienawidzi kolorów, skoro jest czarny, co nie?
Tak, tak pisało na samym początku, on lubi tylko kolor czarny, a wszystko, co jest kolorowe, naprawdę mu się nie
Tak. Aha.
Tak.
podoba.
Aha.
Tak, czyli na pewno też mu się nie spodobają kolorowe owce, jeśli tutaj je damy, co nie?
Co? Ej, faktycznie,
<laughs>
To dobry
Ale jest
zobaczcie!
pomysł.
O, on je dał normalnie z tą nazwą, która musi być.
kolorowo!
Jeb podłoga, tak, bo wtedy te owieczki tak się kolorują. Ty, to jest taki sekret Minecrafta, jeżeli nie wiedzieliście. A ty, chwileczkę, niebieski piesku, co ty tutaj robisz?
<laughs> Ja przygotowuję, jak już o kolorach mowa. On bardzo nie lubi różowego, więc postanowiłem zrobić całe miejsce z różowymi drzewami.
<laughs>
<laughs> Ho, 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 ho.
Ej, tak, ja też w sumie nie lubię różowego koloru, ale im więcej kolorków, tym chyba lepiej, co nie?
A w
Serio?
Jeszcze tutaj postawmy takie
dodatku
Uh-huh.
kwiatuszki różowe nawet, bo on tego nienawidzi, więc na pewno do tego nie
<laughs>
i dodam tutaj różową wodę, aby on
podejdzie.
O!
przez przypadek do niej wpadł.
Ja nie
No.
Tak, to będzie genialne, przecież on wtedy może się przekoloruje.
mogę!
I nawet na samym końcu
Serio!
Co?
postawię pełno wojanków różowych.
To... O! Ej, chwileczkę, ja muszę to zobaczyć.
<laughs>
Tak, wojanek guma balonowa, ale ekstra tak, jeżeli on się to napije, to może wtedy nie będzie już czarnym pieskiem.
Tak.
Tak, to jest bardzo
Ale poczekaj
Serio!
dobry pomysł.
chwileczkę, co robi dirtowy piesek? On coś zaczyna tutaj budować.
Co?
A moja pułapka jest bardzo fajna teraz, bo ja buduję plac zabaw, żeby się z nim pobawić.
Co? Jak to? Przecież to jest bez sensu!
Co ty wyczyniasz się, dirtowy piesku? Ty chyba jesteś jego kolegą, czy coś takiego?
Co?
Nie, to nieprawda, po prostu tyle strasznych rzeczy, ja chciałem teraz coś fajnego porobić.
Ale on jest złym pieskiem.
No właśnie, mamy już bardzo mało czasu, a ty coś takiego robisz? Chodźcie lepiej zniszczyć ze mną tutaj ten czarny taki rzecz, która jest, bo ona jest bardzo słaba i on to zrobił, kiedy nie patrzyliśmy, z naszych domków też. I wiecie co, ja bym może zbudował wielkie mury z kości, jak w naszej piosence, co nie?
Wielkie mury z kości zrobię, każdy piesek nam pomoże.
Tak! Pomoże, tak, bo wtedy on tutaj nie przejdzie. Jak zobaczy, że my tyle mamy tych kostek naszego białego koloru, to on może się przestraszy.
Oj tak.
Tylko wiesz co, ja się boję, że on to i tak przejdzie. Ale wiesz co, nawet jeżeli mu się to uda zrobić, to patrz co tutaj ma, może weźmiemy i takie bronie będziemy mieli na niego. A masz, zobacz jakie one są silne.
Ej, no tak, wow, przecież ten piesek wtedy powinien dostać. A, jak to normalnie wygląda. Ej, Pimpek, to jest troszeczkę niebezpieczne. Wiesz co, ja tego chyba nie chcę, ja wolę normalne mieczyki.
No co, to jak niby Mamy tego czarnego pieska, jak on będzie przy naszych domkach!
<laughs> O. Ej, dobra, masz rację, nie przemyślałem tego, to powinniśmy mieć każdy taką broń. I dobra, ej, ja chcę zobaczyć, jak te mury już teraz wyglądają, bo wy to wszystko zrobiliście i wow, jak ładnie!
One są ogromne!
O, teraz się nie dostanie to.
Tak, tutaj zrobię tylko wejście, żebyśmy mogli sobie wchodzić do naszych domków.
<laughs>
I wiecie co, ja bym zbudował wasze tutaj chatki, ale chyba jeszcze nie możemy, bo już jest za mało czasu. A tutaj musi być brama, żebyśmy my tutaj byli bezpieczni.
To prawda!
Tak, musimy już kończyć, bo ten czarny piesek za chwilę może tu przyjść do nas.
O nie, zobaczcie
No tak.
I zaraz, czekaj, czy nie zrobiło się trochę ciemniej?
na niebo!
Patrz, księżyc jest już na górze!
Ej, tak, czekajcie, ja w takim razie będę patrzył, czy ej, ten piesek nie wychodzi, czekajcie, patrzę. Coś tam widzę, tak, ten piesek już wychodzi, widzicie go?
O nie, on tu idzie!
O.
O nie!
Tak, i jaki on ma dziwny dźwięk. Ej, i chwileczkę, on pokonuje teraz te nasze pieski.
Co nie? Proszę, żeby jakaś pułapka go zatrzymała.
No właśnie.
Chyba wam się to nie udaje! O, ten piesek rozwala te pieski na luzie!
O. Tak, i chwileczkę, co on tutaj robi?
Nie!
On niszczy twoje TNT, widzisz to, Pimpek, posuń się.
Nie, nie ma opcji, jakiś TNT wybuchnie, no dawaj, wybuchaj! Ale o nie, on to rozwali!
Co? Ej, tak, i on niszczy chyba wszystkie tutaj golemy, no nie.
O nie, nie mamy szans.
Ta pułapka była za słaba!
No tak.
On się przedostanie przez wszystko.
O, i on już jest bardzo blisko. Czekajcie, nie, ten sklepik chyba nawet go nie zauważył. On teraz gdzieś idzie w tamtą stronę.
Ej.
Co tam było?
Tam były diaksy i wybuch diaksowy.
Albo nie, chyba on w tym momencie patrzy na tą owieczkę, tak, zobaczcie, on chyba chce ją uratować.
<laughs>
On już na pewno...
I czekaj, jak on tutaj jest, to ja teraz w odpowiednim momencie, a masz, rozwalę mu to i tak
Ej, co?
Tak!
To nic nie zrobiło.
przygniotłem go, to tylko chwila, to nie zadziałało!
No nie, szybko musimy uważać, wiecie co, bo on za chwileczkę już tutaj będzie, ale już tutaj nie przejdziesz, ty czarny piesku.
Zobacz.
I chwileczkę, on chyba teraz chce iść.
On chce dołączyć do Wojanowic.
Ej, tak.
Nie, nie, proszę, żeby on tam nie wszedł do tego portalu, ja się bardzo boję.
Ale tam przecież jest do Netheru, a nie do Wojanowic,
Tak, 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 piesku.
To jest
nubko.
A no tak, właśnie, zapomniałem.
pułapka!
Ej.
Ej, tak, i chwileczkę, ty, on to rozwala, widzicie to wszyscy?
O
Nie!
O.
Czyli nie nabrał się.
nie!
No nie, wiecie co, ja nawet nie chcę tam wchodzić. I nie, tu jest biedna owieczka taka, która idzie. O, to chyba jest zły pomysł, żeby on tutaj szedł, bo zobaczcie, on tutaj już jest blisko!
Musimy wziąć jakiś kolorowy miecz, to są ostatnie zabezpieczenia!
I niszczy te wszystkie pajęczyny.
Pimpek, weź lepiej tą broń, którą miałeś i jakąś, nie wiem, jakąś wodną czy coś takiego i musisz go pokonać!
A masz, piesku, nie podchodź tutaj, strzelam do ciebie, nawet się nie masz, to wchodzi!
Chwileczkę, ty, on w tym momencie idzie i chyba nie chce nic nam robić. Ej, słyszycie ten dźwięk? Zobaczcie, on gdzieś biegnie!
On ucieka, on
Tak, dokąd on biega?
I dobrze, siostrą, ty poszedł,
ucieka!
A
piesku.
Ty, nie gadajcie, że on się normalnie nas przestraszył, naszej bazy, ty!
masz!
<gasps> Patrzcie, on gdzieś ucieka do
<laughs>
Mi się
lasu!
Dobrze ci tak.
wydaje, że on się wystraszył tych różowych drzew tutaj.
Ej, możliwe, tak, i chwilę nie widzę go i ej, dzień się w tym momencie zrobił!
Udało się.
Czyli czekaj, czy to oznacza, że przetrwaliśmy atak czarnego pieska?
Ej, chyba tak, na razie nas zostawił i teraz jesteśmy bezpieczni.